A teraz doświadczycie niezapomnianej przygody! Zjedziecie z najbardziej stromego zbocza na świecie! Raz, dwa, trzy! O nie! Mój samochodzik! I moje ludziki!
Co się stało? Dlaczego krzyczysz?
Sue, chciałem zrobić zjeżdżalnię dla ludzików Lego, ale wyszła mi jakaś katastrofa.
Czekaj, wiem, jak ci pomóc.
Serio? Jak?
Zbudujemy super zjeżdżalnię z tektury. Twoim ludzikom na pewno się spodoba.
Nic się nie rozpadnie?
Nic. Hej, kochani! Dzisiaj zrobimy coś naprawdę nietypowego. Zbudujemy
Brum, pip! Siemka, opowiedziałaś już o naszym projekcie?
Jeszcze nie, przerwałeś mi. Jak zwykle zresztą.
To powiem za ciebie, żaden problem.
Nie, robimy fajną zjeżdżalnię dla samochodzików.
W końcu, jesteś taka powolna. Myślałem, że się nie wysłowisz.
No wiesz co? W sumie to już część przykleiłam. Zajmę się teraz resztą. O, tego właśnie potrzebuję. Dzięki, Sammy.
Sue, widziałaś, jak się turlało? Postanowiłem zrobić więcej.
Więcej? To wspaniale. Musimy je do siebie przykleić. O, tak. Ostrożnie z gorącym klejem, kochani. A teraz skonstruuję okrągłą piramidkę. <laughs>
No dobrze, zrobię więcej kół. Ogromnych kół.
Podczas gdy sam się chwalił, ja zrobiłam dodatkowe koła. Dwa duże i jedno małe. Sammy, chcesz, żeby koła były twojej wielkości?
Nie, mają być większe. O wiele większe.
Skup się i szybko skończ te kółka. Będę ich zaraz potrzebować.
Aha, tak sobie pogrywasz. To zobaczysz, jakie zrobię fajne koła. Jeszcze trochę. Będę pracował powoli jak Sue. Hop, bum! Brum, brum, jestem!
O, ciekawe, kto to taki.
Nie poznajesz? To ja, Sammy, na moich kołach.
Co za zaszczyt pana tu gościć, panie Sammy. Czy mogę to wziąć?
Ej, ej, to moje. Twoje jest tam.
O, dobrze, nie zauważyłam ich. Podoba mi się to twoje ultra szybkie tempo, Sammy. Hop!
Po prostu chcę szybko skończyć ten projekt.
Ja też. Wyjdzie świetnie. Łapka w górę, jeśli też lubicie szybko kończyć swoje zajęcia.
Dobrze, to co teraz? Mogę to w sumie przymocować. Może wtedy mi się przypomni. Potrzebuję tekturowych kół z dwóch stron. Widzicie? O tak. Ciekawe, co ten Sam tam robi. Pewnie zajada się ciastkami i nutellą. O, aż sama zgłodniałam. <laughs> O, przypomniało mi się, co miałam zrobić. Sami! Sami!
Słucham?
Potrzebuję twojej pomocy, a właściwie to pomocy super sama.
Tak, tak, co takiego?
Przygotuj mi taśmę z tektury.
Już się robi, zaraz wszystko przyniosę.
O, ale szybko mi uciekł. Nawet nie wysłuchał mnie do końca. Tak mu się spieszy. A potem będę po nim poprawiać, jak zwykle. Ech.
Trzymaj, wszystko gotowe, jak chciałaś.
Ech, to jeszcze nie wszystko. Nie skończyłam mówić, bo tak szybko uciekłeś. Musimy włożyć te patyczki we wszystkie otwory.
No dobra, już się za to zabieram. Daj taśmę.
Proszę. Ale ty jesteś w gorącej wodzie kąpany. Szkoda, że nie zawsze jesteś taki ugodowy. Byłoby świetnie. Ale mam wrażenie, że i tak nie zrozumiał. Teraz przykleję baterię. A to przycisk włączający taśmę, jak w prawdziwej zjeżdżalni. Zacznę łączyć kabelki. Ostrożnie, kochani, lepiej poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Nadchodzi Super Sami z super taśmą. Gotowe, Sue. A musimy wkładać patyczki we wszystkie otwory?
Tak, inaczej taśma nam wypadnie. A poza tym nic nie może wystawać, bo do niczego się nie nada. To co? Wszystko gotowe, tak?
Ups, nie, nie, wpadłem tylko zobaczyć, jak ci idzie. Dobra, idę kończyć tę taśmę. Beze mnie sobie nie poradzisz. <laughs>
Nasz mechanizm jest gotowy. Ukryjmy go za pomocą magii. Tada! A to przycisk włączający.
Uff, skończyłem. Teraz już wiem, dlaczego nie chciałaś się nim zająć.
Nie uwierzysz, ale to nie koniec.
Że co? Czego jeszcze brakuje?
Zaraz zobaczysz. Musimy go nieco ulepszyć, żeby wszystko udźwignął.
Sue, zajmę się tym! Z drogi!
Ale szybko ci to poszło. Zasługujesz na miano Super Sama.
No raczej. Zmęczyłem się. Pójdę odpocząć.
Oczywiście. Naładuj swoje baterie. Należy ci się przerwa. Sami odpoczywa, więc ja dokończę zjeżdżalnię. Muszę przyznać, że podoba mi się ten nasz Super Sam. <laughs> Łapka w górę, jeśli wam też. Klikajcie też dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmiku. Przykleimy ten element tutaj. Też się w sumie zmęczyłam. Może powinnam zawołać Sama. Potrzebuję jego pomocy.
Już wypocząłem.
Hurra, wróciłeś!
Wow, serio się tak cieszysz?
Pewnie, zawsze się cieszę, jak cię widzę. Mam dla ciebie specjalne zadanie.
Ciekawe jakie. Chyba muszę jeszcze trochę odpocząć.
Tak myślałam, stchórzyłeś, bo za trudne. Super Sami też by temu nie podołał. Za bardzo skomplikowane.
Super Sami wszystkiemu podoła.
Ach tak? No to zrób super atrakcję naszej zjeżdżalni.
Łatwizna, nie będziesz mogła wyjść z podziwu.
Sami poszedł konstruować atrakcję, więc ja skończę tę część. Może też powinnam sobie sprawić takie okulary? Wtedy zamienię się w super ekstra Sue. <laughs> A sam będzie mi zazdrościł. <laughs> Łapka w górę, jeśli się ze mną zgadzacie. Pora połączyć elementy zjeżdżalni. O tak. Ostrożnie. Dobrze. Sam skończyłeś?
Tak.
Wow, wyszło pięknie! Podoba mi się. Ekstra! Uhu! Sam? Sam?
Tu reszta zjeżdżalni.
Wow, ale jesteś szybki!
Musiałem. Tobie zajęłoby to wieki.
Dobra robota. Teraz tylko ozdóbmy ją nieco.
W tym momencie montuję oś naszego autka. Poprosiłam Sama o przygotowanie patyczków i zrobienie otworów. Jestem z niego bardzo dumna. <laughs> Czego się nie robi dla zabawy. <laughs> Ale prawdę mówiąc, sama nie mogę się doczekać tej zjeżdżalni. Dlatego troszkę oszukam. Hop! Wspaniale się obraca.
Gotowe? Skończyłem!
Świetnie, nawet wszystko połączyłeś. Dziękuję.
Nie ma za co, służę do pomocy.
A wytniesz przy okazji kształt auta?
Już to zrobiłem.
O, kompletnie zapomniałam o siedzeniach.
Zajmę się tym.
Dzięki, jesteś niesamowity.
Mówisz o mnie czy o Super Samie?
<laughs> O tobie i o tobie. <laughs> Już prawie kończymy. Widzę linię mety. Jeszcze tylko fotele i możemy odpalać autko.
Wróciłem i przenoszę siedzenia dla ludzików Lego. Z drogi Sue, wszystkim się zajmę. Gotowe! Zrobiłem to w mgnieniu oka.
Chyba poruszałeś się z prędkością światła.
Prawie. Kiedyś dogonię to światło.
To co? Testujemy naszą zjeżdżalnię?
Pójdę po pasażerów. Panie i panowie, przed wami niezapomniana przygoda! Spokojnie, nic wam się nie stanie. Gwarancja slajmotechnologii. Sue, gotowa? Odpalaj! Ale ekstra! Lepiej niż sobie wyobrażałem.
Też jestem zadowolona z efektu. Ciekawe, czy ludzikom się podoba.
Zapytam. Aha, <clears throat> no okej. Dobra. Tak, są zadowoleni.
To wspaniale!
I tym wesołym akcentem zakończymy ten filmik. Łapka w górę i subskrybujcie kanał. Pa, pa!
<laughs> I podzielcie się nim ze znajomymi. Do zobaczenia!